Siema, ja jestem Glaucuś, a dzisiaj gramy sobie na serwerze craftplay kropka p l <clears throat> i dzisiaj wam powiem, czy warto na tym serwerze grać, jakie są T N T jumpy, fireball jumpy, jak klepa i ogólnie. I zapraszam. Dobra, a więc już chciałem powiedzieć, że lobby jest wzięte z Hypixela, tak samo jak mapy <clears throat> i nazwy też. Największym minusem jest tu, że kolory nie są dobrze ustawione i niebieski jest obok czerwonego, ale na tej tej nie jest. Co? Ty się mnie pytasz, kolego? trzynasty poziom. Dobra. <clears throat> Ja słyszałem, że na tym, na tym serwerze są strasznie dobre T N T jumpy. To robimy takie coś. Dobra, czekaj. Ja ogólnie jakbym miał lepszą myszkę, bo to moja obecna tak klika nie umie, to będę lepiej grał. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Ja mam tutaj ósmy level na tym serwerze. A on chyba na nagraniu masz, kolego. Bo ja flya nie mam, bo mnie rozwaliłeś. Jakbym miał flya, to miałbym też ten aura. Dobra, papa. O ty! Nie no, widzicie, jaki agresywny człowiek. Ja do niego grzecznie, że może sobie sprawdzić kanał, a on taki agresywny. No powiedział... O, tutaj się przeciwnicy biją. Dobra, nieźle, nieźle bym powiedział. Dobra, szybkie chyba będą emsy. Ale pierwsze pochwalę się swoimi umiejętnościami w Minecraft. I takim czymś jak takie co... O, ja się. Dobra.
O stary, kurde! Ajajaj, dobra, następna. Dobra, teraz jest już druga arena i znów mamy tego Michaela. Dobra. Cringe full H D, kolego, ale okej. Okay. Widać, że T N T jumpy są dobre, klepa też w miarę, ale tam nie będę mówił, bo jednemu się spodoba, drugiemu nie. To jakby coś klepa jeden szesnaście. Raz, dwa, trzy. Jezu. Ja cię... Prawda, że strasznie agresywny koledzy. Ogólnie powiedziałbym, że bardzo to, y, toxic te, y, bardzo toxic y, czat i ogólnie, więc to już jest minus dla serwera. Pewnie cheater, bo nie słyszałem T N T, no cheater, bo T N T nie słyszałem. To co następne? Dobra, już druga ręka, dokładnie to trzecia, ale nie rozumiem, dlaczego ten Michael był taki agresywny. Przecież nazywa mnie dziewczyną, a ja kurde chłopakiem jestem. A jak głos mam na dziewczynę, no to od razu informacja, że nagrywam na laptopie. Nie nyby. O, to nie team, kolego. Jakby to były teamy, to ja bym już dawno wyszedł. Bo zwykle trafiłem na teamy, a puknij się w łeb, takim. Dobra, nie żyję. Mm. Ale mnie też zrzucił, kurde. Dobra, nieźle. Pyk, pyk. No nie no, dwa H P. Ajajaj, kolego. No i po co ci to, że idziesz na górę, skoro i tak.
Dobra, easy. Co ty? Wyglądasz mi na mocny odpał, kolego. Dobra, piszcie w komentarzach, czy ten chłop był odpalony, bo według mnie tak. To strasznie dziwne hity miały. Dobra, a więc yy, raz, dwa, trzy. Aha. I do każdego informacji, jak ktoś po prostu lubi toxic, yy, ten czat, no to niech wbije na ten serwer i to są Mineplay. A jak ktoś nie lubi, no to niech wejdzie sobie na Hypixela, a jak nie ma premium, no to yy, po prostu jakiś serwer, na którym wyrzucają za T T, albo stylowo M C. Stylowo M C kropka p l. Strasznie, strasznie. Nie zauważyłem, żeby ktoś mnie na tym, tem, na tamtym wyzywał, ale strasznie mało osób na tym gra, na tym serwerze. To na The Bridge'u sobie na przykład nie pogracie z kimś. Znaczy z kimś sobie pogracie, fajnie. Part tam nie ma, bo na The Bridge'u jest jeden versus jeden. Raz, dwa, trzy. Jezu! Następny, co na jakimś, nie wiem, gównianym odpale jest. No! Dobra, teraz macie po prostu nagrywkę bez głosu.
Dobra, a więc to był koniec y, tego serwera. I według mnie na serwerze opłaca się nawet grać, bo tutaj znajdziemy O P T N T jumpy, ale bardzo też ogarnięte pluginy. Tak, jak nie macie myszki do drag clicka albo nie umiecie się klepać, to nawet nie próbujcie tam, nie wiem, koksić lub coś. Nie wiem, glaucuś i ja was żegnam. El.